Hej wszystkim! Witajcie w dzisiejszym filmie na kanale Rabbit Day. Dzisiaj opowiem Wam o grze HOWRSE, czyli o grze, którą będę nagrywać na moim kanale. Więc gra HOWRSE to internetowa gra online, y, która została wyprodukowana we Francji. Na HOWRSE możemy hodować przeróżne konie różnych ras. Oprócz codziennej opieki nad nimi, producenci oferują nam własny ośrodek jeździecki. Tutejsza waluta to E C U S. Zarabiamy je sprzedając konie oraz różne rzeczy. Możemy tu także grać o trofea, kolekcjonować konie boskie i tym podobne. Możemy tu kontaktować się z innymi graczami, wysyłać wiadomości, korzystać z forum, projektować swoją stronę profilową, ustawić ciekawy awatar, brać udział w zawodach, zarządzać majątkiem, przesyłać unikatowe prace na czarny rynek, et cetera, et cetera. Dostępne są tu też y, trzy rodzaje sprzedaży. Aukcje z licytacjami, gdzie gracze y, wybierają kwotę, y, którą y, ktoś może powiększyć i tym samym może kupić tego konia. Bezpośrednie kupowania konia od ręki i sprzedaże zarezerwowane, gdzie ktoś y, sprzedaje Ci konia tylko dla Ciebie. W tej grze są też konie boskie. Są to nadzwyczajne konie do hodowli, które zapewniają graczowi różne bonusy oraz prezenty. A więc okej, to było wszystko, co miałam Wam dziś do opowiedzenia. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!